Komu z nas, jako osób, które zajmują się reklamami albo zamierzają zajmować się reklamami, nie marzy się idealny system, który zrobi to wszystko za nas automatycznie? Stworzy grafikę, opis i treści, dotrze do odpowiednich odbiorców i jeszcze sprzeda nasz produkt i usługę. No cóż, taka wizja przyszłości wydaje się na razie troszeczkę odległa, natomiast są co najmniej dwa trendy w przypadku reklamy na Facebooku, które pokazują, że automatyzacja i rozwój sztucznej inteligencji to jest to, co nas po prostu czeka. Nie ma od tego ucieczki, za to można ułatwić sobie życie. Dzisiaj poruszymy sobie dwa tematy. Pierwszy z nich to kwestia tego, co robi Facebook, aby ułatwić reklamodawcom życie. Ja wiem, że jeżeli siedzisz sporo w panelu i słyszysz te słowa, widząc zmiany w panelu reklamowym, zawieszanie się panelu reklamowego, coraz wyższe koszty reklamy, to się łapiesz za głowę, ale są mechanizmy Facebooka, które pozwalają dowozić świetne wyniki. W przypadku e-commerce ewidentnie świetne. Drugi temat, który sobie poruszymy, jest też ciekawy i skierowany dla osób, które totalnie nie potrafią w reklamę. A jest ich całkiem sporo, bo żeby się nauczyć w reklamę, trzeba troszeczkę jednak pieniędzy wydać. Co to za temat? Aplikacje zewnętrzne, w tym wypadku będzie to FastTony Smart, czyli system, który pozwala na bazie postów opublikowanych na fanpage'u tworzyć całkiem skuteczne reklamy. Brzmi ciekawie? No to cóż, zaczynamy i jedziemy z reklamami. Zacznijmy może od takiej prostej i dość oczywistej uwagi. Reklama na Facebooku i w Google również działa i potrafi dowozić świetne wyniki. Tam sztuczna inteligencja, która uczy się naszych zachowań, uczy się również, w jaki sposób docierać do najbardziej wartościowych klientów. Mamy dostęp do tych narzędzi i naprawdę one zmieniają zasady gry. Kiedy mówimy o takim klasycznym lejku sprzedażowym, więcej o lejkach sprzedażowych będzie tutaj albo tutaj na karcie, w materiale wideo, który zalinkuję i zalinkuję również na dole. Klasyczny lejek sprzedażowy zakłada, że gdzieś tam u góry są ludzie, którzy nas nie znają, im wyświetlimy reklamę, tym osobom, które zareagują, wyświetlimy kolejną reklamę, tamtym, którzy zareagują, znowu wyświetlimy reklamę i na końcu sprzedamy. No, gdybyśmy tak próbowali robić na Facebooku, to zakładam, że worek pieniędzy, który mamy, szybko by się uszczuplił, a sprzedaż byłaby nadal bardzo niewielka. Dlaczego? Ponieważ ten schemat zakłada, że my musimy przecisnąć człowieka przez wszystkie etapy sprzedażowe w pewnej określonej kolejności. A jest to bzdura. Znaczy się nie jest, ale jest, jeżeli mamy po prostu lepsze cele reklamowe, na przykład jak konwersję i sprzedaż z katalogu, które od razu spośród puli ludzi wyłapują tych, którzy chętniej coś zrobią. Czyli chętniej zapiszą się na newsletter, chętniej zapiszą się na webinar, chętniej coś kupią albo dodadzą do koszyka. Jeżeli zaczynamy wykorzystywać cele reklamowe właśnie w ten sposób, bliżej intencji sprzedażowej albo jakiejś akcji, to od razu jesteśmy o miliony kroków do przodu.
Jesteśmy w stanie generować sprzedaż, tanie konwersje, na czym nam absolutnie zależy. Więc już ta pierwsza automatyzacja, o której mówimy, przebiega w samym systemie reklamowym i daje nam możliwości, których wcześniej nie było. Bo ja jako reklamodawca nie wiem, kto jest bardziej skłonny do zakupu. Natomiast Facebook i jego system reklamowy wie, bo ma nas wszystkich sprofilowanych na bazie naszych zachowań, na bazie tego, co robimy. Absolutny sztosik. Ale to nam nie rozwiązuje pewnego problemu, bo żeby wykorzystać te wszystkie metody, musimy naprawdę dość dobrze rozumieć, w jaki sposób działa system reklamowy Facebooka. A co jeśli nie rozumiemy? No właśnie, co się dzieje, jeśli nie potrafimy tworzyć dobrze reklam? No, scenariuszy jest kilka, najbardziej prawdopodobny jest taki, że się za to weźmiemy i nie będzie działać. I to jest jakby normalne na początku. Ale znowu można sobie życie troszeczkę ułatwić i pomyśleć, co może się stać, jeśli byśmy mieli aplikację, która stworzy reklamę niemalże sama. Brzmi bardzo dobrze. Takich aplikacji na rynku jest co najmniej kilka. Ja osobiście korzystam w pewnych sytuacjach z FastTony Smart. To całkiem ciekawa usługa, która pozwala nam tworzyć reklamy na bazie postów opublikowanych na fanpage. I to nie jest ekwiwalent funkcji promuj post, bo wtedy bym nawet nie mówił, że taka usługa istnieje. Smart stara się dotrzeć do naszych obecnych odbiorców, do bardziej zaangażowanych odbiorców, a także dotrzeć gdzieś dalej, żebyśmy jednocześnie budowali zasięg. Nie przejmujemy się w tej sytuacji wyborem celu reklamowego, grupy docelowej. To dzieje się samo. Nie przejmujemy się optymalizacją reklamy, ponieważ system, ucząc się reakcji użytkowników, stara się nam dowozić lepsze rezultaty. Przez lepsze rezultaty rozumiem po prostu obniżenie kosztów reklamy. Najzwyczajniej w świecie, na tym nam zależy. Brzmi dobrze, prawda? Tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj, zanim pójdziemy dalej, bym się zastanowił, co w ogóle w przypadku tworzenia reklamy możemy zautomatyzować. Ponieważ to niestety nie jest tak, że jednym kliknięciem zrobi się wszystko, a my czekamy na wyniki. No nie. Kiedy ogólnie tworzymy jakąś komunikację marketingową, w tym reklamy, to ta komunikacja musi być zbieżna z tym, co my chcemy osiągnąć, realizować nasze cele biznesowe i być wpisana w naszą strategię. I to jest warunek konieczny, inaczej przeważnie nie działa. Jeżeli taką strategię mamy, wiemy, do kogo kierujemy reklamę, jesteśmy w stanie zbudować ciekawy przekaz. Czyli stworzyć dobrą grafikę, być może dobry film, ciekawy opis, dobre wezwanie do działania, które zachęca do jakiejś akcji.
Tego nie zautomatyzujemy, to w tej chwili musimy robić ręcznie. Smart pomoże nam natomiast w tym etapie, który przebiega w panelu reklamowym. On jest w stanie utworzyć reklamę, co zresztą robi. Na bazie posta, który tworzymy, wybrać odpowiedni cel reklamowy i dobrać grupę odbiorców. To jest szalenie wygodne. Na dodatek, jeżeli będziemy tego systemu używać dłużej, to będzie starał się dowozić nam lepsze wyniki, po prostu tańsze, bo ta reklama się będzie sama optymalizować. No dobra, ale jakie typy reklam ogólnie dałbym do automatyzacji, a które byłyby po to, aby Facebook mógł się wykazać swoim uczeniem maszynowym? Podział mam dość prosty i od razu o nim mówię. Bardzo lubię automatyzować takie rzeczy jak promocja postów, czyli to, co wrzucamy i tak na fanpage, aby zbudować zasięgi i wygenerować aktywność. Po co mamy klikać promowanie w panelu reklamowym kolejnego posta, skoro może to zrobić za nas system, który zrobi to tak samo dobrze albo nawet i lepiej, bo opcji optymalizacji ma po prostu więcej. W szczególności, że posty najczęściej promujemy z niewielkim budżetem i w określonym czasie. Moim zdaniem nie ma sensu tego klikać. Jeżeli natomiast już mamy reklamy nastawione na przykład na konwersję, czyli na pozyskanie jakichkolwiek kontaktów, zapis na newsletter, zapis na webinar, być może przekierowanie do jakiegoś formularza ofertowego, to tam już lepiej jest wejść w system reklamowy, zdefiniować tę konwersję na zasadzie, ok, jak wysłałeś formularz, to tutaj strona podziękowania, tam się odpala odpowiednia konwersja i to jest nasze zdarzenie optymalizacji i działamy. System nam prawdopodobnie dowiezie całkiem fajne wyniki. Podobnie jest w e-commerce, gdzie ewidentnie taki cel jak sprzedaż z katalogu, który w zasadzie działa jak samograj w sklepach, jak konwersje pod sprzedaż po prostu produktów też działają świetnie. Jeżeli potrafimy te reklamy odpowiednio utworzyć, to mamy nad nimi pełną kontrolę, możemy je optymalizować i możemy mieć takie zestawy reklam, które będą działały naprawdę tygodniami albo nawet miesiącami. Jak dla mnie absolutny sztosik. Także podsumowując, promocja postów absolutnie po stronie automatów, promocja sklepów i wydarzeń, tego typu rzeczy, gdzie jesteśmy blisko sprzedaży. Może sprzedaż to jest jeszcze złe słowo, robimy to ręcznie. Jak działa w takim razie taki Smart? Już wiele o tym powiedziałem, ale to troszeczkę sobie uszeregujmy i powiedzmy, jak to działa troszeczkę dokładniej, tak? Więc system jest po prostu banalnie prosty. No, trzeba go oczywiście kupić, nie ma nic, co jest fajne za darmo, no to się najczęściej nie zdarza i go po raz pierwszy skonfigurować. Konfiguracja nie jest jakaś szczególnie trudna, tak mi się przynajmniej wydaje, ponieważ co my musimy zrobić? Podać naszą stronę internetową, jeśli ją mamy oczywiście, podać pierwsze zainteresowania, które będą służyć do targetowania reklam One są czasami używane, czasami nie, to w zależności od tego, czy mamy stronę internetową i pixel. Później określić, na jakim obszarze reklama ma być wyświetlana, czy to jest na przykład Polska, czy może jakaś konkretna miejscowość z promieniem dookoła tej miejscowości. Ustawiamy słowo hashtag, który nam generalnie wywoła reklamę. To jest bardzo ważne, o tym za chwilę, jak to wszystko działa, i ustalamy kwoty na promocję postów. Finish. Tylko tyle. Jeżeli my już ten system skonfigurujemy, no to nasz sposób działania z nim jest też totalnie banalny. Kiedy publikujemy post na fanpage'u i umieścimy w nim hashtag, który z kolei podaliśmy w trakcie konfiguracji Smarta, to to jest informacja dla systemu reklamowego właśnie Smart, która mówi: halo, halo, ten post ma iść do promocji. Jeżeli właśnie ten hashtag się pojawił i był rozpoznany, to Smart po prostu utworzy nam reklamę na bazie posta, który opublikowaliśmy. Takie proste. Ale uwaga, to nie działa tak, że my edytujemy post i dodajemy hashtag, bo to jest taki podstawowy błąd, który się w sumie wkrada, bo to sprawdzenie, czy hashtag istnieje, jest tylko w momencie publikacji postów. I teraz powinno się pojawić pytanie, no słuchaj Szymon, tak gadasz, no, że niby fajne, ale czy to działa? Tak działa. Teraz na ekranie będą się wyświetlać pewne zrzuty ekranu, które pokazują działanie właśnie Smarta. Zobaczcie proszę, co się dzieje, jeżeli chodzi o wygenerowanie zasięgów. Ja nie twierdzę, że zasięg to jest najlepszy cel, który mamy, ale jest to odpowiedź na to, co się dzieje, kiedy mamy naprawdę niskie zasięgi organiczne. I moje zdanie jest takie. Jeżeli już coś robimy, naprawdę poświęcamy czas, aby ten fanpage rozruszać, to może zróbmy tak, żeby jednak te posty zobaczyło więcej osób. Więc zasięg jest naprawdę spoko, żeby te osoby widziały, co się u nas dzieje. My nie jesteśmy w stanie go wygenerować najczęściej ręcznie w większości przypadków. Druga rzecz, która jest całkiem fajna, jeżeli budujemy też tą aktywność i zaangażowanie, to są rzeczywiście aktywności pod postami. Tych potrafi być również sporo i to za niewielkie pieniądze, bo my tutaj mówimy na tych wszystkich wykresikach o promocjach postów po 50 zł na post. To nie jest jakoś szczególnie dużo. Jeżeli mamy posty z linkami, jesteśmy w stanie też wygenerować całkiem sporo wyświetleń naszej strony docelowej, co może być też niezłym pomysłem, kiedy promujemy konkretną ofertę. Oczywiście, aby była tutaj zachowana pełna jasność, w zależności od tego, jaki rodzaj treści publikujemy, będą zupełnie różne wyniki. To, co ja bardzo często zauważam, i w sumie jest to też logiczne, kiedy publikujemy jakieś fajne zdjęcie, które jest w ogóle miłe i przyjemne, no to oczywiście reakcji więcej, wszystko jest tańsze, super, super działa. Natomiast jeżeli publikujemy treści sprzedażowe, no to już takie piękne to to wszystko nie jest, bo są one po prostu nudniejsze dla naszych odbiorców. Ale nadal plus jest taki, że nie musimy robić tego samodzielnie. Ale żeby nie było, to jak wszystko, ten system ma również swoje plusy i minusy. Po stronie plusów na pewno warto powiedzieć o tym, że konfigurujemy go jeden raz, tworzy nam fajne reklamy na bazie naszych postów i te reklamy po prostu działają, są nieźle optymalizowane. Na pewno dużo lepiej niż zrobi to osoba początkująca.
Są też niestety minusy. Pierwszy jak dla mnie to to, że niestety nie ma takiej taniej licencji na jeden miesiąc. Jest licencja, ale ona się po prostu nie opłaca. Więc jak kupujemy ten system nawet w płatności miesięcznej, to wiążemy się z dostawcą usługi na rok. Czyli jak chcemy wypróbować, tak średnio bym powiedział. Drugi minus, i to jest kwestia tego, w jaki sposób po prostu działa API Facebooka, to jest niemożliwość promowania samego Instagrama. Więc dla marek, które siedzą tylko i wyłącznie na Instagramie, rozwiązanie jest trochę inne, trzeba odpowiednio stworzyć strukturę po prostu reklam na koncie reklamowym. I trzeci minus, tak, to jest trzeci minus, który jest straszny. Smart działa wtedy dobrze, jeżeli po prostu jesteśmy regularni. Jeżeli my z niego nie korzystamy albo korzystamy z doskoku, to nie dowiezie wyników. I to też jest zawsze taki zarzut czasami, jak się czyta grupy, że okej, no bo Smart mi nie działa, no ale ty nie publikujesz. No kurde, jak nie publikujesz, to nie działa. Natomiast w pewnych sytuacjach właśnie ta regularność też może być kłopotem, ponieważ są biznesy, w których po prostu się otwiera tylko okienka sprzedażowe, a w pozostałych okresach czasu po prostu te biznesy milczą. Wtedy Smart niekoniecznie będzie dobrym wyborem. No chyba że chcemy płacić przez rok i wykorzystywać go intensywnie w tym okienku sprzedażowym. Wtedy ok. Czyli na pytanie, czy warto z tego skorzystać, to jest jak zwykle to zależy i na pewno warto skorzystać, kiedy się dysponuje niewielkim budżetem, na przykład, nie wiem, 500-1000 zł, promuje się biznes lokalny, nie ma się bladego pojęcia o reklamie i chce się skupić na tworzeniu dobrych treści. Wtedy ten system jest naprawdę świetny. I w opozycji do tego są sytuacje, w których moim zdaniem dużo lepiej jest zaprzestać prób automatyzacji systemami zewnętrznymi i skorzystać z dobrodziejstw, które daje sztuczna inteligencja po stronie Facebooka. To będą wszelkiej maści e-commerce, gdzie rzeczywiście reklamy na bazie sprzedaży z katalogu albo konwersje działają genialnie i potrafią dowozić świetne wyniki. Drugi temat to są wszelkiej maści eventy, które promujemy na zasadzie pozyskiwania kontaktów. Czy to jest jakiś webinar, zamknięte szkolenie, bądź może nawet sprzedaż szkolenia, to wszystko będzie pięknie działało, jak to wepniemy w system reklamowy Facebooka. No i trzecia sytuacja to są też te biznesy, które mają po prostu okienko sprzedażowe i niekoniecznie chcemy co miesiąc płacić za usługę, z której tak de facto nie korzystamy. Chwytając to wszystko jedną klamrą i podsumowując. Chyba słychać, że generalnie automatyzacja, sztuczna inteligencja, jak dla mnie to mi gra i będzie mniej roboty i mniej klikania. Tutaj się pojawia też pewne zagrożenie. Mniej roboty, mniej klikania, specjaliści do reklamy są już niepotrzebni? Ano nie, tak to nie będzie działać. Nawet jeżeli rzeczywiście za jakiś czas reklamy się będą robić totalnie same i prawdopodobnie zadba o to nawet sam Facebook, nie mówiąc już o aplikacjach zewnętrznych, to nadal osoba, która tym wszystkim nadzoruje, będzie istotna. Być może nie będziemy już musieli klikać reklam w panelu reklamowym, Bo będzie to zrobione jakoś prościej, ale na pewno będziemy musieli zaplanować te wszystkie działania po to, aby były spójne z naszą strategią, budowały fajny wizerunek i budziły w naszych odbiorcach emocje. Tego ostatniego maszyna jeszcze w tej chwili zrobić nie potrafi, a my jako ludzie umiemy. Jeśli podobał Ci się ten materiał, dawaj suba, dawaj lajka, tak, udostępnij, żeby YouTube widział, iż jest fajnie. Gdzieś tutaj pojawi się film dopasowany do widza, a wszystkie rzeczy, o których mówiłem, jeżeli mówiłem o jakichś linkach, są w opisie. Trzymajcie się i cześć!